Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: To rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby na czas wiedział, wydzielał jej żywność? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem, lecz jeśli sługa ów powie sobie w duszy: Pan mój ociąga się z powrotem i zacznie bić sługi i służebnice, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe go ćwiartować i z niewiernymi wyznaczy mu miejsce. Sługa, który zna wolę swego Pana, nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie zna jego woli i uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jakich nas zastanie nasz Pan Jezus Chrystus? Jak przyjdzie, by nas zabrać ze sobą, czy znajdzie nas czuwających? Czy rozpozna nas jako swoich dzieci? Czy nasze przeżyte życie upodobni nas do Niego? Jakich nas zastanie? Zamkniętych w sobie, martwiących się wyłącznie o swoje życie, egoistycznych, złych na świat, na ludzi? Jakich nas zastanie? Czy będziemy mieć dłonie, które potrafiły się dzielić? Czy nasze uszy będą męczone słuchaniem drugiego człowieka? Czy nasze oczy będą na tyle dojrzałe, by w nich, by w ich odbiciu były twarze, historie, a nie tylko moja własna twarz? Czy nasze serce będzie miało zapach dojrzałej osoby, zapach podobny do dojrzałych owoców jesienią? Jakich zastanie nasz Pan? Jakimi ludźmi będziemy? A jakich zastanie nasz Pan ludzi, którzy zostali nam powierzeni? Jaką zastanie Twoją żonę, męża, dziecka, przyjaciela, pracownika? Zastanie ich przez nas poranionych, niekochanych, zdradzonych? Czy zobaczy w nich cząstkę nas, naszej miłości, naszego serca? Czy zobaczy odbicie naszych rąk, które nie biły, ale przytulały, które nie odpychały, ale przygarniały? Czy w ich umyśle odnajdzie nasze słowa pociechy, słowa zrozumienia, słowa dawnej odwagi i otuchy?
Można w tym życiu myśleć o sobie, pić, jeść i się bawić, jak mówi dzisiejsze słowo. Można wykorzystać, wykorzystywać innych dla swoich celów i korzyści. Można nękać i truć innym życie, ale i tak ostatecznie przyjdzie jesień. Jesień naszego życia. Przyjdzie czas, w którym albo człowiek wyda owoce swojego człowieczeństwa, albo nie, albo będzie nasze życie piękne i kolorowe, jak liście drzew jesienią, albo będzie wyschnięte i zgniłe. To właśnie pod koniec naszego życia nadchodzi sąd. Człowiek sam zobaczy, do jakiego świata wiecznego ma należeć, czy do królestwa Ojca, gdzie każdy ma zapach dojrzałości, dojrzałości, która została zdobyta poprzez otwarcie się na innego, poprzez dzielenie się własnego życia. Czy do świata, w którym jest samotność, bezowocność, do świata, w którym nie ma miłości człowieczeństwa. Bóg jest miłosierny. Bóg przebaczy, daje szansę. Zawsze, o każdej porze dnia. Nigdy nie zabiera nikomu swojej miłości. Ale to my decydujemy, jak chcemy przeżyć nasze życie. To my decydujemy, co robić z naszego, z naszego życia. To my je kreujemy. To my decydujemy, według jakiego schematu, według jakiej mądrości chcemy żyć. Według mądrości Bożej płynącej z Ewangelii, czy według mądrości własnej. Ojcze, Ty dałeś mi życie, nie brakuje w nim trudności, upadków i błędów, ale pozwoliłeś mi samemu decydować, jak ma wyglądać moje życie. Nie zmuszasz mnie do niczego, ale wskazujesz drogę, droga, która prowadzi mnie nie do końca, ale do początku. Pomóż mi wziąć na poważnie moje życie, pomóż mi potraktować poważnie drugiego człowieka i, i naucz mnie być, bym, opiekując się sobą, zaopiekował się również Twoimi synami i córkami. Życzę Wam błogosławionego dnia, niech Bóg Was błogosławi. Z Panem Bogiem.